I'm a pony girl in the pony world.
A ja, refren, jestem człowiekiem w człowiekowym świecie.
You can make me fly, take me to the sky.
Czyli jak ja powiem I can make a cake, to znaczy możesz mnie ściastować?
Czy wielki ciastkowy potwór zaciastkował wszystkie ciastka na świecie? Imagination, magical creation.
Skoro wyobraźnia to coś stworzonego z magii, a magia nie istnieje, to znaczy, że wyobraźnia też? <gasps>
Come on, Twilight, let's go flying.
Chodźmy polatać, polatajmy popływać, popływajmy pojeździć. Myślałem, że jesteś ogierem, nie wiedziałem, że mówimy alicorn i że przymiotniki pisze się z wielkich liter.
Make me fly, I'll go high, I'm your pony.
<laughs> To tak jakbym powiedział do dziewczyny, jestem twoim człowiekiem.
Let's go fly quick so high to the blue sky.
Przecież ja kurwa nie bluzgam! Refren, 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 refren.
Come on, Twilight, let's go flying.
Ah, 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 yeah.
Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Ooh, oh, ooh, oh.
Pojebało cię do reszty.
Ah, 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 yeah. Let us sing, we're a thing.
Tak, zaśpiewajmy, że jesteśmy rzeczą.
Let's go fly quick so high to the blue sky.
Ja pierdolę, czy ja bluzgam! Przejście chyba do Narni. No i to tyle.